Bazując na Twoim doświadczeniu, na co mam zwrócić uwagę, zatrudniając trenera?
Przede wszystkim ja zwracam uwagę na to, czy ten trener chce się rozwijać i jest wdzięczny za to, że może się przede wszystkim rozwijać w naszej firmie. I to są, myślę, że dwa podstawowe aspekty. Przed chwilą nawet miałem studenta trzeciego roku fizjoterapii, który przyszedł, bo chciał u nas zrobić, odbyć praktyki dwieście godzin i jak już zauważyłem, że to jest osoba, która naprawdę chce przyjść i poświęcić dwieście godzin na to, aby pochłonąć tą wiedzę, no to już wiem, że to jest godna osoba, żeby później mogła pracować w naszej firmie. I od razu zaproponowałem takiej osobie, żeby przychodziła do nas raz w tygodniu na staż, który mamy dla stażystów, więc jeżeli jesteś studentem fizjoterapii albo jesteś na A W F-ie, no to i chcesz się oczywiście rozwijać, to serdecznie zapraszamy. Akurat u nas jest Wojtek tą osobą, która przyjmuje stażystów i weryfikujemy po prostu ich wiedzę na początku, czy się nadają do tego, aby nawet przychodzić i żebyśmy ich szkolili całkowicie za darmo, więc nie musicie za to płacić. I jak powiedzmy po kilku tygodniach widzimy, że ktoś się fajnie rozwija, no to jakby przechodzi na kolejny etap w naszym studio, czyli idzie do drugiego naszego szkoleniowca, tutaj akurat do Roberta, no i znowu czerpie tą wiedzę. Później my go troszeczkę wrzucamy na głęboką wodę, bo przekazujemy na salę fitness, nawet na tym, co siedzimy, fitness bardziej salę grupową. I tutaj prowadzi zajęcia grupowe dla naszych podopiecznych. I widzicie, jakby wrzucając go na tą głęboką wodę, czyli dajemy go na tego typu zajęcia, to od razu musi też wzbogacić swoje kompetencje miękkie, czyli musi, musi czuć się no, pewniej przede wszystkim w prowadzeniu tego typu zajęć, więc jeżeli później w przyszłości będzie prowadził indywidualne zajęcia w naszym studio, no to nie będzie miał problemu z komunikacją. Przede wszystkim nie będzie miał problemu z no, przeprowadzeniem tego treningu. Będzie wiedział, czego ten podopieczny oczekuje, bo będzie raz, że pytał o jego problemy i dzięki temu będzie lepszym specjalistą. No, pamiętajcie, że każda osoba, która do Was przyjdzie, mówię tutaj o trenerze, jeżeli jesteś trenerem i każda osoba, która do Ciebie przyjdzie, no to ona może przyjść po, po to, żebyś rozwiązał jego problem, ale również Ty emocjonalnie musisz podejść indywidualnie do każdego, no bo tak jak podkreślałem, każdy inaczej, inaczej działa, każdy jest z innego środowiska, więc trzeba brać poprawkę na wszystko. I koniec tematu o, <laughs> o stażyście.
Wracamy do pytania.
O stażyście i wracamy do pytania. No to ja przede wszystkim to, co powiedziałem, rozwój, chęć rozwoju i ta osoba, która przyjdzie do nas, no to przede wszystkim ten trener, który przyjdzie, no to przede wszystkim musi też trenować. Musi mieć tą zajawkę, musi mieć taką samą misję jak ja, czyli chęć pomagania ludziom. To nie może być osoba, która tylko chce przyjść i zarobić, albo wyciągnąć jak najwięcej wiedzy i pójść na swoje. Nie tędy droga. Przede wszystkim ja muszę mm, wziąć taką osobę i muszę poczuć to, że gramy do jednej bramki. No bo akurat trenerka jest troszeczkę dziwna, trenerzy są przede wszystkim dziwni, no bo każdy każdego uważa za konkurencję. Nawet ja nie lubię tego słowa konkurencja. Wiesz dlaczego? No bo konkurencja to jest takie negatywne słowo, że konkurencja, konkurencja. A konkurencji tak naprawdę nie ma. My mamy, wszyscy powinniśmy mieć takie same założenia. Chcemy pomagać ludziom. Jak dobrze będziemy pomagać ludziom, będziemy dostarczać im tą wartość, no to każdy zarobi. Dlatego zauważyłem, że konkurencja, może inaczej, słowa konkurencja używają trenerzy, którzy nie mają pełnego grafiku i są w jakimś stopniu zazdrośni, że inni na przykład mają pełny grafik i fajnie się rozwijają. Dlatego mówią, że a, konkurencja jest taka i taka. No i wracając znowu na co ja zwracam uwagę, no to przede wszystkim no muszę tą osobę poznać. Nie robię czegoś takiego, że ta kogokolwiek zaproszę na pierwszą rozmowę i po pierwszej rozmowie już mówię: stary, masz tą robotę, przychodź i działaj. Nie, po prostu ta osoba musi przyjść, na początku muszę z nią porozmawiać, nawet tak z tym właśnie y, stażystą, z tym studentem. Muszę zobaczyć, czy on w ogóle chce się rozwijać. To kiedyś też nagrywaliśmy pytanie, i w którym odpowiadałem, w którym opowiadałem, jaki jest mój sposób na to, żeby sprawdzić, czy ktoś w ogóle chce się rozwijać.
Mhm.
To odsyłam Was do tego. Sprawdzam, czy ktoś chce się rozwijać. Jeżeli tak, no to zapraszam na kolejną rozmowę. Niech ta osoba też od razu nie czuje, że dobrze wypadła i że od razu już ma tą robotę i że pałeczka jest po jego stronie. No nie. Zaproście na kolejną rozmowę i na kolejnej rozmowie dajcie nawet taki teścik. Dajcie teścik, żeby sprawdzić mniej więcej, jakie są kompetencje, jego kompetencje, jaka jest wiedza na dzień dzisiejszy i taki teścik Wam dalej pokaże, czy warto w ogóle inwestować w kogoś takiego. No bo często teraz, nawet nie często, ale jest dużo osób na rynku, która po jednym kursie od razu chce stać się specjalistą.
Mhm.
No a nie tędy droga, no jednak trzeba troszeczkę liznąć tego tematu, trzeba popracować z ludźmi, żeby, żeby no stać się nawet tym trenerem personalnym.
No to jednak praca z ludzkim ciałem, nie? Duża odpowiedzialność.
Dokładnie. Dokładnie. No i teraz nawet początkujący trenerzy mogą pracować z ludźmi, którzy chcą się tylko i wyłącznie poruszać. No ale teraz mamy, w tych czasach mamy erę internetu, że osoby, które chcą się tylko poruszać, no to mogą sobie włączyć cokolwiek w internecie, bo jest mnóstwo wiedzy i oni po prostu nie widzą tej wartości, żeby zapłacić te sto pięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt, dwieście, dwieście pięćdziesiąt za trening. Chociaż niektórzy też potrzebują, potrzebują tej motywacji, ale to i tak takie osoby wybiorą kogoś, kto już jest dłużej na rynku, kto już ma zbudowaną markę osobistą i kto już ma bogate portfolio. Bo do nas też takie osoby trafiają, które chcą się poruszać, ale one trafiają do nas, bo wiedzą, że u nas jest kompleksowa opieka. Że poruszają, poruszają się na tej sali, poruszają się poza salą treningową, ale również my będziemy się nimi opiekować i również fizjoterapeuta jeszcze będzie mógł na nich spojrzeć. Więc to jest kilka wartości, które po prostu zachęcają, żeby do nas przyjść. A taki trener, który dopiero zaczął, no to naprawdę on powinien na początku trenować ze swoimi znajomymi albo powinien nawet iść do jakiegoś studia treningowego. I teraz wy jako właściciele takiego studia pamiętajcie, jeżeli macie trenera, który dopiero zaczyna, no to musicie serio jeszcze dużo czasu poświęcić na to, żeby go przygotować do pracy przede wszystkim w waszej firmie. No bo nie możecie sobie pozwolić na to, że ta osoba przyjdzie, jest po jednym kursie i od razu zaczyna pracować z ludźmi. Ona może zacząć pracować, ale w formie na przykład takich zajęć, które my robimy, czyli zajęcia na przykład grupowe i to są, wiecie, klasyczny stretching i oczywiście darmowe zajęcia dla naszych podopiecznych, bo wtedy wy sobie sprawdzacie trenera, on buduje doświadczenie i wasi podopieczni mają kolejną wartość dodaną. Więc myślę, że to jest, to jest jak najbardziej fajne. No i cały czas podkreślam, wy musicie wyszkolić tego trenera, który dołączy, żeby, żeby po prostu on nie zniszczył reputacji waszej firmy. Bo pamiętajcie, że ta osoba pracuje w waszej firmie, więc nawet jeżeli ona coś spieprzy, to później nie będzie na niego, bo on odejdzie i słuch zaginie, tylko po prostu na rynku będzie dalej szła reputacja, że to w waszej firmie jest tandetna usługa i tak dalej, i tak dalej. A tak jak wcześniej mówiłem, mamy erę internetu, więc łatwo jest kogokolwiek wysmarować i dwa razy bardziej możecie stracić. Dlatego ja jak zatrudniam trenera, to na początku muszę go trochę wychować na własnej piersi, na własnych barkach. Chłopaki są od tego, szkoleniowcy są od tego, żeby przekazać im wiedzę, czyli zrobiliśmy już taką strukturę fajną w firmie, żebym wiedział, że ta osoba jest później już gotowa na to, żeby przekazać, przekazać klienta, pacjenta podopiecznego w jego ręce. Dlatego na tym bym się na początku pewnie skupił najbardziej i na tym się skupiamy, a nie zrobiłbym nigdy niczego takiego. Robiłem kiedyś i to są moje błędy młodości, że zatrudniałem trenera i od razu wpuszczałem go na salę treningową, ale uwierzcie mi, że teraz nigdy w życiu bym tego nie zrobił. Średnio u nas trzy miesiące
Trzeba się przygotowywać.
trzeba się przygotowywać, żeby w ogóle wejść na salę treningową i jeszcze nie indywidualnie z podopiecznym, tylko wejść na salę treningową ze szkoleniowcem, który przeprowadza trening, a stażysta tylko się przygląda i buduje relacje z podopiecznymi, buduje przede wszystkim to swoje doświadczenie, obycie na sali i dopiero później może kogokolwiek przyjąć. Więc szkolcie, rozwijajcie swoją kadrę i pamiętajcie, żeby właśnie inwestować w młode osoby, które chcą się rozwijać. A jeżeli wy jesteście młodymi osobami i chcecie się rozwijać, to musicie iść do takiego miejsca jak to, czyli do studia treningowego bądź na siłownię, żeby jak najwięcej przebywać z osobami, które również mają taką zajawkę jak wy.
Myślę, że to wystarczająca odpowiedź.
I teraz widzę, że drzwiami i oknami RESKAteam. Czy mogę tu pracować? <laughs>
No my przyjmujemy osoby, które chcą się rozwijać. My przyjmujemy przede wszystkim studentów, którzy już wiedzą, co, co chcą robić po studiach. Nie studentów, którzy przychodzą i mówią, że a, no nie wiem, czy terapia manualna, czy gabinet, czy sala. Nie, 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 no bo to są właśnie osoby, które jeszcze nie wiedzą, czego chcą, więc one emocjonalnie nie są na takim poziomie, żeby były w naszym studio, były w tym miejscu, gdzie my jesteśmy, no bo raz, że nie chce nam się z takimi osobami męczyć, a dwa, że nie chcemy kogoś no, wychowywać od takiego. Ktoś musi wiedzieć, czego chce, a my po prostu tylko przekazujemy tą wiedzę, którą mamy, przekazujemy to doświadczenie i to jest kolejny mocny zawodnik na naszym pokładzie. Więc myślę, że odpowiedzieliśmy na to pytanie. Nawet odpowiedzieliśmy więcej, odpowiedzieliśmy na to pytanie, jak zatrudnić trenera i odpowiedzieliśmy trenerze, jak zatrudnić siebie, jak przyjść do studia treningowego.
Także pytanie premium. <laughs>
Pytanie premium, dwie pieczenie na jednym ogniu. Więc działajcie, właściciele i trenerzy, i rozwijajcie się, no bo to myślę, że jest najważniejsze.